Siema, siema, dzisiaj o osiemnastej trzydzieści live z kamerką, także wbijajcie, macie już linka w opisie do premiery live'a, ustawiajcie już sobie powiadomienia, zapraszam bardzo serdecznie. No i uwaga, mamy jeden przedmiot, wypiszcie w komentarzach teraz, co obstawiacie, co to będzie, a ja otwieram i mamy nowego zadymiarza! Siema, siema, jeżeli jesteś prawdziwym widzem, to obejrzyj odcinek do końca, nie pomijaj go, bo watch time jest bardzo ważny, z góry wielkie dzięki. Siema, siema, jeżeli pod tym odcinkiem będzie osiemset łapeczek w górę w ciągu dwudziestu czterech godzin od publikacji tego filmu, to w następnym filmie lub na jakimś live'iku ogłoszę zwycięzcę oto właśnie tego konkursu na osiemdziesiąt gemów Brawl Stars, a żeby wziąć w nim udział, trzeba zostawić łapeczkę w górę, napisać w komentarzu hashtag konkurs, wiadomo, subik z dzwoneczkiem, miłego oglądania.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć, tu XhardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars. No i co, odbieramy sezon, który, <laughs> jakby wam to powiedzieć, poszedł mi beznadziejnie. Takiego sezonu słabego nie miałem już od oj, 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 bardzo dawna. Dlaczego? Ponieważ no... Znaczy, no w sumie powiedzmy, że nie miałem czasu, bo w weekendy teraz wyjeżdżam na, yy, nad jezioro. No jak widzicie, tylko i wyłącznie pięć tysięcy czterdzieści star pointsów. Yy, dużo postaci nie, nie zdążyłem odbić nawet na yy, sześćset pięćdziesiąt, także no po, ponad połowę nie odbiłem na sześćset pięćdziesiąt, także no beka troszkę. Ale co, w tym odcineczku oczywiście otworzymy sobie nasze skrzyneczki za sezon. E, wczoraj wleciał, chyba dobrze myślę, odcinek, w którym właśnie mówiłem o tym klubie, że rozwalili nam klub niestety, więc polecam wbijać, pomóżcie nam się odbudować z góry, wielkie dzięki. Ja jestem, e, no nie wiem, rozwalili nam go, obudziłem się trzy godziny temu i nagrywam w sumie drugi odcinek od razu praktycznie po tym, jak rozwalili nam klub, nagrywam ten odcinek, także dlatego jeszcze tutaj osoby nie doszły. Nie wiem, jak jutro będzie, nie wiem, jak dzisiaj to wygląda na ten czas, kiedy wy to oglądacie w klub, z klubem, ale mam nadzieję, że się zdążył odbudować. No i słuchajcie, no i co, lecimy, otwieramy sobie oczywiście tutaj Brawlboxika. Okej, okay. dwa tysiące monet kosztuje Tara. Hmm, czy mnie stać na to? Chyba jak otworzymy te skrzynki... Nie, chyba nie będzie mnie stać, mam wrażenie. Mam wrażenie, że nie będzie mnie stać, kurczę, a szkoda. Ale dobra, otwórzmy sobie te skrzyneczki, może, może jednak coś tu poleci fajnego. No niestety nic, ale spójrzcie, bo mi brakuje już naprawdę bardzo niewielu Star Power do, do max konta. E, tak naprawdę brakuje mi do Nani, jednego S P oraz do yy, właśnie Tary, której mam, mam właśnie w sklepie. I oczywiście nie licząc Surge'a, także już prawie mam max konto, oczywiście skinów tam nie mam, to tam wiadomo. Ale dobra, słuchajcie, a o, kupimy sobie, bo ja zapomniałem, że mam te skrzynki do otwarcia sezonowe, ale okej. Dobra, chyba, chyba, że dobrze poleci, nie? trzysta monet powinno polecić. Dobra, także S A możemy kupić sobie S P. Y, oczywiście niedługo będę miał tego, bo chociaż no będę musiał przypuszować. Mam nadzieję, że w tym sezonie uda mi się chociaż trochę więcej wbić.
E, zobaczymy, jak to pójdzie. Wy napiszcie, jak wam poszedł sezon, jak wam poszedł championship, który był w sobotę. Piszcie w komentarzach, zostawiajcie lajki, kto jeszcze nie zostawił, wiadomo, o co chodzi. E, I dobra, słuchajcie, przechodźmy jeszcze na drugie konto, bo tam też otworzymy sobie skrzyneczki, tam też mamy dosyć sporo skrzyneczek. Zobaczymy zresztą, ile tam mamy skrzynek, także zobaczcie, tylko do Nani mi brakuje i do Surge'a, także myślę, że jak najbardziej spoko. No i jesteśmy na moim drugim koncie i spójrzmy, co my tutaj mamy w sklepie, czy mamy coś tutaj ciekawego. W ogóle mamy Megaboxa, którego chyba sobie też kupimy, ponieważ jest dosyć tani. Eee, tutaj oczywiście mamy skrzyneczki, mamy tutaj skrzyneczki, także myślę, że coś tutaj na tym koncie nam poleci. Zobaczmy w ogóle e, tutaj, e, się, co się dzieje w klubie. Dobra, wszystko gitara, także zapraszam oczywiście do klubu drugiego, żeby przypadkiem nie powychodziło tutaj nie wiadomo ile osób do głównego klubu, bo też tak może być i wtedy by drugi klub upadł, a nie chcę, żeby tak się stało. Także w drugim klubie też wbijajcie robaki XhardX'a. Yy, ale dobra, słuchajcie, otwieramy sobie skrzynki, jak już jesteśmy na tym koncie. Weźmy najpierw yy, z pasa, otwórzmy sobie, ok. osiem bitowiec Tick B, ok, na kolejny poziom, także ja myślę jak najbardziej spoko. Yy, mamy Jessie, mamy osiem bitowca i lecimy z pierwszym megaboxem, a w nim sześć przedmiotów, słuchajcie. sześć przedmiotów, także słuchajcie, mam nadzieję, że to coś będzie, bo dawno w sumie nic nie dropiłem na tym koncie, ale mam wrażenie, że to będzie gadżet. O, obstawiamy. Obstawiajcie teraz w komentarzu, każdy niech teraz obstawia, co będzie z tego z Megaboxa, co w nim się znajdzie. Ja obstawiam, że to będzie gadżet do, powiedzmy, mm, Bula. O, nie wiem czemu, ale tak powiem. A mamy jednak Bibi, mamy jednak Bibi. Mamy zadymiarza nowego, także myślę jak najbardziej spoko, mamy już wszystkie epiki, także w tym momencie, spójrzcie, mamy dwadzieścia dziewięć postaci, w tym momencie mogą mi polecieć tylko i wyłącznie legendy, mytiki oraz wiadomo tutaj e, Surge, także myślę, że mm, fajnie, fajnie, jak na tyle pucharków to chyba dosyć dużo mam postaci, no bo wiadomo, wydaję na to konto pod odcinki. No i dobra, słuchajcie, otwieramy kolejne skrzyneczki, chociaż teraz szansa się zmniejszyła, więc mam wrażenie, że tutaj może nic nie polecieć, ale zaryzykujmy, zaryzykujmy, otwórzmy sobie skrzyneczki, więc lecimy. Niestety tutaj mamy pięć przedmiotów, ok. Poulepszamy sobie oczywiście te postacie, zawsze poziomy się przydadzą, lepiej się oczywiście będzie grało. Ok, ulepszamy sobie Nani. Wy też możecie teraz napisać w komentarzu, ile wy macie postaci aktualnie. Czy macie max konto może, bo na pewno niektórzy z was mają takie konta. Ale dobra, słuchajcie. To wszystko, ok, jeszcze ten megaboxik nam został w sklepie, także uwaga, otwieramy, otwieramy. Zobaczymy czary mary, każdy lajka zostawia, suba z dzwonem, komentarz pisze jak chce oczywiście, bo w sumie nie dają one zasięgu, teraz się dowiedziałem. Ale dobra, lecimy, uwaga, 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 uwaga i... No i nie zostawiliście lajka. Dlaczego żeście lajka nie zostawili? Widzicie, to wszystko wina osób, które nie zostawiły lajka. Jakby każdy zostawił lajka, to by na pewno coś poleciało. To nie jest scam, słuchajcie, to nie jest scam. E, nie no, tak naprawdę, no, no, no niestety nie fart y, trochę, ale zawsze Bibi poleciała, czyli nowy zadymiarz, także myślę, że jak najbardziej spoko. Także to tyle w tym odcinku, taki sezonowy odcinek. E, wy pamiętajcie, aby napisać, jak wam poszedł sezon w komentarzu, no i widzimy się w następnych odcinkach. Siema!
Fearless.